Ale zbiegowisko, ale zbiegowisko. No ta, też ci dałem, kurwa. <laughs> No to brum brum, oby się nie kurzyło.
Czy mogliśmy na mapie połączyć?
Tutaj taki fajny można zrobić szybki OS-ik jakiś, że na czas można pojeździć, zrobić taką fajną traskę, nie? Aj. G2, kurwa, czekaj, ustawię się prosto tylko. Dawaj, prosto.
Dobra, stoję.
Tutaj do tego. G2, kurwa, ze stage.
Ty kurwa ten
Dawaj, na 3, 4, nie? Czekaj, czekaj, czekaj.
Co wy odpierdala?
<laughs> 3, 4, no.
Jadę, jadę. Na 4 wyrusza, bo zapędzam. Nie ma dwa.
Jeszcze nie.
Teraz powiedz na samym tyle czy na 4?
Nie, na 4, bo tu trakcji nie ma, nie?
Darek, czekaj.
Już? Na 3, 4, tak o, nie? Bo to nie wiem, ktoś by musiał, no. 3, 4.
Ale wyjebał.
Dobra, no.
Nie może, bo mnie na koło postawił.
No, jeszcze raz, bo to musisz się pochylić, Marcin, do przodu, bo tak to wyjebie zawsze na koło, nie? Się pochyl mocno, nie? 3, 4. O,
Stary.
zabrał, zabrał. Zabrał, kurwa, Kudżaj. O metra.
Pani to jest kurwa
<clears throat>
Czekaj, jeszcze podjedzie.
Ojej, kurwa, z miejsca, a nie coś tam watować, kurwa.
Kurwa,
Młody są, kurwa, gdzie wy jedziecie?
ten mi zajechał drogę, kurde.
Wikuś, pokazałeś im?
Pyk, pyk, pyk.
To jest Grześko.
Nie no, idzie jak przecinak, to fakt, nie? Brum, brum z tego pastwiska. Piaskun, kurwa.
Dawaj, Oskar, na górę. Na lepsze daj.
Poszedł.
Miejsca, kurwa, nie zostań.
Poszły dziki go.
Kurwa, teraz to jęknięcia jebany. Chodź, włącz sobie tego asystenta zjazdu, zobacz, jak się zjeżdża. Właśnie miałem ci powiedzieć, żebyś pokazał.
Hop.
Co tam, jedzie ktoś jeszcze? Nie ma miejsca?
Myk. O, poszedł piaskun z miejsca. No, wchodzi go.
Chodźcie tutaj.
Patrz, kurwa. Chodzą jak szalone. Dużego rozpędu to nie trzeba. Brawo.
Będziesz wjeżdżał?
O, zajączek pobiega.
Dają zapierdziela.
No co tam za blokada? Dawaj tutaj, Darek, prosto z prawą stroną. Gdzie, tu?
No.
Nagram cię.
Rozpęd.
Czekaj, nagram cię. Tutaj?
No i lecisz.
Wjeżdżał, kurwa, jest?
No, musisz pokazać im, jak się wjeżdża.
Jedziesz, czy co?
A, maneta.
Nie, bo kurwa oni tam... Dawaj, piasku! Dawaj, dawaj.
O, zając. <laughs> Zając, kurwa, poszedł, no. Bez kitu, zając.
Trawersem idzie.
No, bez kitu, pan. I kurejoba.
Kita! Nie, nie rozpędził się.
O kurwa.
O i
O kurde, ale stanął tam, panie.
Dobra, stój tam.
Stój tam, stój tam!
Skręcaj kierownicą, Darek. Stój, stój.
No nie, zjedzie chyba do tyłu, nie?
Nie no, nie krzyk mi.
Marcin, jedź na tą po lewej stronie.
To po lewej?
Nie, nie, tam to mocno pojedźmy. Zanim oni się tam kurwa rozładują,
Już żeśmy się rozładowali.
to pojedziemy se tędy.
Czekaj, ale gdzie to się tu?
A czekaj, rękawiczki zostawiłem.
Tam jedzie ktoś tam?
Nie, nigdzie na razie nie. Dawać, kurwa.
Jest tam miejsce? Nie.
Bo tu mało miejsca jest. Czekaj, cichy.
No już jadę, <laughs> kurwa. Szybko, okej.
No wjeżdżaj. Mówiłem, czekaj.
No ja już byłem w połowie górki, kur.
A ten...
Róż jest.
Jest stróż?
A jadę tam pierdol.
Idź tam, Mikuś, zagadaj, powiedz, że piasek bierzesz cały czas stąd do firmy.
Już wiem.
Na 3/4.
Delikatnie daję, no.
Wow, yeah!
Oh yeah!
No. Hops. Ale piasek suchutki, sypie się jak.
Którym tu atakujemy teraz? Chuję tam w lewo.
Niech zejdzie, nie? Po grzybie.
Tamtą?
No tam wciągnij, dobra, poszedł. Tam na koniec jedziemy?
No tutaj tą trzeba wjechać chyba.
Kurwa, pięknie.
Czekaj, gdzie tu był przejazd?
Gdzie?
Tutaj. Tamtą, o, chodź.
Okej, uważaj ty.
Kurde, jak to ciasno.
Ale to kurwa idzie.
Oj, poszedł, no. Ale czuć, że męczą się gumy.
Chodź młody, wypróbujesz sukę.
Ale musi być coś jeszcze jest.
To ale na H normalnie, nie?
Ta, na Halince, no.
No, takie kurwa.
Porta daj.
To trzeba buta dawać od dołu.
No, trzeba, trzeba.
Spróbuj ściągać ściągarką jeszcze. Ściągarką.
I
Tam nie ma przesady, żeby ich ściągnąć. Ty przyjedź tu jeszcze jeden.
To gdzie wy jesteście?
Mikuś jeszcze innym, kurwa, szlakiem.
To gdzie jeszcze nie...
Patrz, dziku, gdzieś pająk tak nie wchodził, kurwa.
Poczekaj, bo ktoś musi hamować i wciągniemy go. Tylko na spokojnie.
Po prostu jest.
O, bidulo!
Idzie, idzie, oj, oj, oj.
Młody, no i
Stoi, stoi.
ubierz sukę!
Ubierz w sukę, kurwa.
Ubierz sukę! Rozsypałeś mi piasek!
O, rozsypałeś mi piasek.
Oskar, dawaj, Oskar, dawaj!
<laughs> Oj, kurde.
Okej!
Bez kit.
Rozsypałeś mi piasek.
Rozsypał mu piasek, a.
Odejdź.
Robert, zjeżdżaj! Rozpęd weź większy.
Kurde, tu manewry zrobić tutaj, kurde. To.
Chodź, Oskar, w dół, zobacz.
O, i teraz, ale...
A jak coś to wiedziesz, to wjeżdżamy.
I pizda od razu!
No nie, Chodźcie, chodźcie.
Czekaj, czekaj! Nie zjeżdżaj, jak on podjeżdża, ej, chłopy!
Właź.
Ona to jest biały buruk.
Nie musisz zejść, wiesz? Delikatnie daj. Ale ty zejdź.
Gazem operuj, ale delikatnie tego gazu. No.
Dawaj Dominik, atakuj. Poszedł. Chodzi. <laughs>
Podjeżdżam się.
No i poszedł, no elegancko.
Tu podjeżdżam się. Da, na H.
Kurwa jebana. Oj, przysmaliłem paska.
Kawał sraki jedzie. O! Ja też tu jadę, kurwa.
Dawaj premium, dawaj!
Nauczył się coś, Niku, kurwa. Lekko skok, kurwa, za dużo wiatru jest w ogóle.
No. No, odcina była.
Na jednej trzeciej
No, pasek się kończy już u mnie.
U mnie też coś, kurwa.
No, już zaczyna trzeszczeć na tym, już go teraz przypaliłem, bo poczułem sfoncik.
O, Karol, dawajcie.
Do górę. O, te górki się takie już łagodne zrobiły, nie?
Albert, tam na prawo możesz jechać. Tam gdzie Spenek. Nie, prawo.
Jop.
No jestem popierdalasz się na
No.
No wiesz. No tak, dobra.
No, haharaha. Myk.
Kurwa, zjeżdżajcie bardziej po prawej, bo my kurwa czekamy do wjazdu, kurwa.
No właśnie, no właśnie.
Idzie ta
Idzie, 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 idzie.
Jest różnica.
<laughs> Jest różnica.
Ja zjadę. Dzięki.
O, ten zawijasa zrobił. Dominik.
Zawrócę i cię od razu.
Ja taki cwany, bo ja już tu byłem.
No tak.
Ja już je znam.
To mów jak zjeżdżasz, a nie że znasz. Się spotkamy w połowie.
Dobra.
Czekaj, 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 czekaj. Dawaj, dziko wolne. No pięknie.
Kikuś tu na L czy na H?
Na Halince to wszędzie.
Dobra. Tylko nie?
Kurwa dawaj Jacek, bo kurwa jeden z tej, drugi z tej jedzie, kurwa lewy.
Nie, nie, wjeżdżamy innym, bo żeby nie było.
Nie, na moją odpowiedzialność. O, siema.
Chodź kurwa, Sławiak. Pierdolę, patrzcie co on robi, a on kurwa ty. Kurwa, jak pan.
Dobra, uwaga, kurwa. Karol, jedziesz? To czekam, aż oni zjadą, bo chcę sobie lewą, w środku pojechać.
I trawersik fajniutki.
Piękny trawersik. A dobra, dziękuję. Ciśnij prawą.
Hop. Dawaj, Mikuś, trawersy już poćwiczone, to można jeździć. <laughs> No,
Ta jest fajna po prawej całkiem, krótka, ale taka...
jaki fajny ten trawersik, nie?
Dobrze.
Dawaj, kudzaj.
No to w porównaniu do tego boru to mały trawers.
No, taki mikrotrawersik, nie?
Da, ale patrzcie gdzie jest Darek, znowu z tyłu kurwa, monta się poci na 2 lata, zakręt kurwa.
Kolegę puściłem!
Wjeżdżam przede mną, zjeżdża po mnie kurwa.
Kolegę puściłem, kurwa!
Ja pierdolę, ty.
No tu trzeba monetę dobrze, kurwa, dawać. <laughs>
Ty, jest tam trawersik dobry?
No.
Nie.
Jedź, penio. Trawersik.
No żeś tam odpuścił, widzę gaz.
Nie? Dawaj.
Dwa lat nie jedziesz?
Ekstra. Dobra bajka.
Myj w locie, a później myjcie. Dawaj już.
Ja pitole. O za dzikie dziki. Szok.